Jestem zdecydowanie bardziej skowronkiem niż sową, ale czasami bywają po prostu takie wieczory, kiedy trzeba coś nagrać, nawet jeżeli głos trochę, jak słychać, ja też to słyszę, jeżeli głos już trochę jest zmęczony dzisiejszym dniem i tym, co miał do zrobienia. Jesteśmy w liście do Tytusa i to jest chyba pewna niespodzianka, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Nie przypuszczałem, że trzeci odcinek trzyrozdziałowego listu do Tytusa w ogóle powstanie, natomiast no cóż, tak się złożyło, że tłumaczenie The Message właśnie fragmentu z trzeciego rozdziału zainspirowało mnie do tego, żeby podzielić się z wami jeszcze jednym fragmentem. On po raz kolejny może być refleksyjny, trudniejszy, taki, do którego być może będziesz wracał, czy do fragmentów Biblii będziesz wracał, czy wracała po to, żeby zobaczyć, jak te prawdy, o których mówi apostoł Paweł do swojego lidera kolejnego pokolenia, do Tytusa, lidera kościoła na Krecie, jak te prawdy mają się dzisiaj do twojego i do mojego życia. Wierz mi, przychodzę przygotowany w tym sensie, że zadaję sobie te same pytania i szukam odpowiedzi, takich odpowiedzi, jak ja to nazywam, z drugiej warstwy. Nie pierwszej odpowiedzi, która przychodzi mi do głowy, ale z takiej warstwy ducha, gdzie mogę już coś więcej powiedzieć po tym, jak spędziłem czas przed Bogiem i w rzeczywisty sposób położyłem przed Nim te pytania, słuchając tego, co On ma mi do powiedzenia. No dobrze, ale gdzie jesteśmy i jak to się ma do tego, co dzisiaj mamy zrobić? Jesteśmy w trzecim rozdziale listu do Tytusa. Dla tych, którzy czytają, śledzą tekst biblijny razem ze mną, to będziemy czytali od trzeciego do pierwszej części ósmego wersetu. Najpierw w wersji SNP, proszę wsłuchaj się w ten tekst, a za chwilę, zaraz po tym w wersji The Message. Myślę, że one pięknie uzupełniają ten obraz pewnej wizji człowieka przygotowanego do każdego dobrego dzieła, chrześcijanina, który jest dojrzały i dojrzewający, który jest gotowy do dobrego dzieła. Posłuchajmy, jak to brzmi najpierw w wersji The Message. Bo i my kiedyś byliśmy nierozumni, nieposłuszni, zagubieni, zniewoleni przez przeróżne żądze i rozkosze, żyjący w gniewie i zazdrości, znienawidzeni i do siebie nawzajem odnoszący się z nienawiścią.
Gdy jednak objawiła się dobroć i miłość naszego Zbawcy, Boga, do ludzi, zbawił nas nie dzięki naszym uczynkom dokonanym w sprawiedliwości, lecz dzięki swemu miłosierdziu, przez kąpiel odrodzenia i odnowę, którą sprawia Duch Święty. Tego Ducha wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się dziedzicami zgodnie z nadzieją życia wiecznego. Słowa te zasługują na wiarę i przyjęcie. Obstawaj przy tych sprawach. Tyle tłumaczenie SNP, a teraz ten sam fragment w tłumaczeniu The Message. Przecież jeszcze niedawno sami byliśmy głupi i uparci, stanowiliśmy łatwy cel dla grzechu. Rządziły nami hormony, czuliśmy się urażeni przez życie, znienawidzeni przez ludzi i pełni nienawiści do nich. Kiedy jednak Bóg, nasz troskliwy i kochający Zbawiciel, wkroczył na scenę, to zbawił nas od tego wszystkiego. Zrobił to z własnej inicjatywy, nijak nie przyczyniliśmy się do tego. Oczyścił nas w porządnej kąpieli, z której wyszliśmy jako nowi ludzie, obmyci wewnątrz i na zewnątrz Duchem Świętym. Nasz Zbawiciel hojnie zapewnił nam życie w obfitości. Ten Boży dar przywrócił nas do relacji z Nim i pozwolił odzyskać życie. A przed nami przecież jeszcze więcej, cała wieczność, to pewne. Dzisiaj chciałbym zrobić pewną nietypową rzecz, a mianowicie w takiej analizie określonego fragmentu werset po wersecie chciałbym zamienić kolejność, czyli werset trzeci pojawi się w tym naszym dzisiejszym rozważaniu w drugiej kolejności, tak jakbyśmy trochę zaczynali niby od czwartego. Zaraz powiem dlaczego, bo apostoł Paweł tutaj daje nam pewien test. Na chemii kiedyś w podstawówce pamiętam, że mówiło się o tak zwanym teście papierka lakmusowego, który wkładało się do jakiejś cieczy i w zależności od tego, jak on zmieniał kolor, można było powiedzieć, czy dana ciecz jest kwasowa, chyba zasadowa, czy neutralna, jeżeli nie zmieniał koloru. I tutaj jest duchowy test lakmusowy naszego życia, naszej dojrzałości chrześcijańskiej. Bo z jednej strony apostoł Paweł nam przypomina i mam wrażenie, że nie musimy jak gdyby nawet tego jakoś szczególnie sobie przypominać, że było z nami bardzo źle, ale wkroczył na scenę Jezus, Zbawiciel, z własnej inicjatywy uratował nas od naszego grzechu, oczyścił nas w kąpieli ducha, z której wyszliśmy jako nowi ludzie. Nowi od wewnątrz, tak? Zamienił to serce kamienne na mięsiste i nowi na zewnątrz. I Takiemu nowemu człowiekowi Jezus zapewnia nowe życie w obfitości. To jest Jego dar, to jest Jego inicjatywa, jak czytamy tutaj w The Message. I On przywrócił nas do relacji ze sobą. Dał nam pełnię życia i dał nam zadatek poprzez Ducha Świętego tego, co wydarzy się w przyszłości, bo przecież przed nami cała wieczność. I teraz to jest ewidentne i niekwestionowane. Biblia wielokrotnie i w wielu miejscach w Starym i w Nowym Testamencie, w Starym zapowiada, a w Nowym wskazuje na wypełnienie tego w Jezusie, że tak właśnie rozwija się Boży plan zbawienia. I teraz apostoł Paweł, mam wrażenie, tak to odczytuję, mówi: hej, skoro doświadczyliście tej rzeczywistości, skoro wy jesteście udziałowcami tego życia, skoro to w waszym życiu pojawiła się ta przemiana duchowa, przemiana fizyczna związana z tym, że jesteśmy uratowani od grzechu, że jesteśmy oczyszczeni od jego konsekwencji, że jesteśmy postawieni na skalę, jaką jest Chrystus, to Paweł mówi do Tytusa, to sprawdź, Tytusie, wykonaj ten test papierka lakmusowego, duchowego papierka lakmusowego, sprawdź, czy rzeczywiście ta zmiana, o której mówi tutaj apostoł Paweł, jest widoczna od wewnątrz i na zewnątrz, czyli przenika wszystkie aspekty twojego życia. Paweł wielokrotnie sam to w swoim życiu realizował, sam poddawał siebie próbie i mówi o tym w swoich listach. Podobne rzeczy pisał do innego swojego ucznia Tymoteusza i tutaj Tytusowi mówi: hej, sprawdź w tym papierku lakmusowym, jak się mają sprawy, czyli popatrz na rzeczy, które wymienia w trzecim wersecie i mówi, że tacy już nie jesteśmy, że tacy byliśmy, dopóki Bóg nas nie zbawił w Chrystusie. I mówi: Tytus, popatrz, czy ty rzeczywiście wykonałeś tą zmianę za łaską Bożą. Czy w twoim życiu widać owoce obumierania Tytusa? Tu możesz wstawić swoje imię. I widać objawy nowego życia w Chrystusie, które są efektem tej zmiany, którą wprowadził Duch Święty. I dalej prosi Tytusa, aby w taki sam sposób Tytus podszedł do rzucenia tego wyzwania, przeprowadzenia tego testu wśród członków Kościoła na Krecie. No dobra, no to na czym polega ten test? Test jest schowany w wersecie trzecim. Przecież jeszcze niedawno sami byliśmy głupi i uparci. Stanowiliśmy łatwy cel dla grzechu, rządziły nami hormony. Czuliśmy się urażeni przez życie, znienawidzeni przez ludzi i pełni nienawiści do nich. To jest ten test.
Czytasz ten fragment, czytasz ten werset i zadajesz sobie pytanie, czy ja nadal jestem głupi i uparty? <laughs> Przepraszam za to sformułowanie, ale tak to brzmi w oryginale The Message. Czy nadal nie jestem mądrzejszy? Czy nadal nie wiem lepiej, o co chodzi w tym życiu? Czy nadal upieram się przy swoim, żeby moja racja, moje zdanie, mój punkt widzenia był najważniejszy? Kolejny test. Stanowiliśmy łatwy cel dla grzechu. A jak z tym jest u mnie teraz, kiedy zostałem zbawiony, kiedy zostałem postawiony na skalę, kiedy jestem nowym stworzeniem, kiedy narodziłem się na nowo, jak mówi Biblia. Czy stanowię łatwy cel dla grzechu? Grzech, jak wiemy, to rozminięcie się z Bożym celem. Natomiast tu jest mowa o tym, że ja stanowię łatwy cel dla grzechu, że grzech łatwo do mnie trafia. Że wystarczy chwila nieuwagi i zrobię coś właśnie głupiego i upartego, coś egoistycznego. To jest ten test. Jak bardzo jestem odporny na pokusę. Jak bardzo jestem odporny na przywoływanie, nawoływanie tego świata odnośnie mojego ciała, mojego egoizmu, moich ciągot, nazwalibyśmy je językiem takim biblijnym, cielesnych. Tu nie ma łatwych odpowiedzi, tu nie ma prostych takich bonmotów, które można byłoby duchowo zastosować do swojego życia. To są poważne rzeczy i trzeba się z nimi zmierzyć. Kolejny test. Jeszcze niedawno apostoł Paweł mówi, rządziły nami hormony. No i teraz pytanie, w jakim stopniu dzisiaj możesz powiedzieć, że hormony, że nastroje, że energia, że pewne fazy, czy dzień był dobry, czy był niedobry, już tobą nie rządzą, dlatego że ty jesteś rządzony przez Ducha Bożego, który w tobie mieszka. To jest olbrzymia zmiana, ale apostoł Paweł mówi, ona już powinna być widoczna w was. Kolejny test. Czuliśmy jeszcze niedawno, czuliśmy się urażeni przez życie. No i test, pytanie do ciebie. Jak często się obrażasz na Boga, na innych, na okoliczności, na samego siebie? Jak często jest w tobie taka niezgoda na to, jak rzeczy się dzieją, taki brak pokoju związany z tym, że chciałbyś przejąć kontrolę, chciałabyś przejąć kontrolę, a ta kontrola wysmyka ci się z rąk.
Nie czuję, że mam jakąś potrzebę udzielania tobie odpowiedzi za ciebie. Sam wiesz, sama wiesz. Jeszcze niedawno apostoł Paweł mówi do Tytusa, byliśmy znienawidzeni przez ludzi i pełni nienawiści do nich. To jest kolejny test. Jak wyglądają twoje relacje z innymi ludźmi? Jak myślisz o innych osobach? To czy charakteryzuje to myślenie miłość, szacunek, pokora, chęć służenia, czy znienawidzeni przez ludzi i pełni nienawiści do nich? No to nie są łatwe pytania na tym teście. Myślałem, że ten test będzie łatwiejszy. No nie. <laughs> Dla dobra naszego człowieka duchowego ten test nie może być łatwiejszy, dlatego że Słowo Boże nas tutaj pociąga do pewnego rodzaju trudnej konstatacji, do takiej gorzkiej może refleksji. No bo skoro miało być tak pięknie, to czemu jest tak trudno? Głupi, uparty, łatwy cel dla grzechu, rządzony przez hormony, urażony przez życie, znienawidzony przez ludzi, pełen nienawiści do. Dobra wiadomość na zakończenie tego odcinka i mam takie przeczucie, że jest też dobra wiadomość na zakończenie tego listu do Tytusa i do chrześcijan, którzy w tamtych czasach mieszkali na Krecie i tam się spotykali. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz tak żyć. Nie musisz żyć głupio. Nie musisz żyć egoistycznie, w sposób uparty. Nie musisz być łatwym celem dla grzechu. Nie musisz być rządzony przez hormony. Nie musisz obrażać się non-stop na każdego i czuć, że ludzie ci przeszkadzają i najchętniej wszystkich byś ich wystrzelał. To nie jest Boży plan dla ciebie. Ale żeby wejść na Bożą ścieżkę, żeby wejść do realizacji tego Bożego planu, trzeba zobaczyć drugą część tego fragmentu, czyli od 4 do 8 wersetu. Skupić się na Bogu, na tym, jak troskliwy i kochający jest Zbawiciel Jezus. Skupić się na tym, że On zmienia nas z własnej inicjatywy i poprosić Go w modlitwie o to. Zmieniaj mnie, Panie. Dotknij mnie. Odmieniaj moje myślenie, odmieniaj moje słowa, odmieniaj moje działania. Poproś Jezusa, żeby dał Tobie po raz kolejny na nowo tej oczyszczającej kąpieli Ducha Świętego. Poproś Go o to, aby owoce nowego człowieka manifestowały się w Tobie. No bo na tym polega to umieranie dla siebie, a życie dla Niego. On mówi o hojnym życiu w obfitości. On tu nie mówi o tym, że głupi i uparty, urażony i rządzony przez hormony. Nie, on mówi, że jest życie w obfitości. Więc jeżeli ten dzisiejszy test wyszedł tobie na takie 3 z 2, mówiło się, jak chodziłem do szkoły, Czyli słabo, no niesatysfakcjonująco, to zwróć proszę uwagę, że rozwiązaniem nie jest więcej starania się. Rozwiązaniem jest więcej łaski, z którą współpracuje człowiek wierzący. Bóg zsyła łaskę, Jezus daje swoją obecność, a ty z nią współpracujesz i mówisz: Panie, czyń to, co chcesz uczynić w moim życiu. Może dzisiejszy test był trudny, był gorzki, był taki, ta refleksja może zastała cię w miejscu, w którym trochę nie chciałeś wiedzieć o swoim stanie, ale on jest błogosławiony dlatego, że może doprowadzić do zmiany. Polecam cię w ramiona naszego Zbawiciela, tego, który przejął wszelką inicjatywę, dał wszelką łaskę, abyśmy żyli w obfitości. Zapragnij takiego życia. To życie jest możliwe, ono jest na wyciągnięcie ręki, dlatego że Jezus jest dobry, a Jego miłosierdzie trwa na wieki. Oby każdy następny test zdawany przeze mnie i przez ciebie każdego następnego dnia dawał lepsze wyniki, bo celem tej szkoły życia, szkoły dyscypliny jest to, byśmy byli bardziej podobni do Jezusa. I tego ci życzę.